Witam naszych zacnych gości, pana starostę, pana wicestarostę, którzy są z nami, którzy nas wspierają w tej imprezie. Naszą imprezę uważam za otwartą. Wszystkim życzę sukcesów.
Angelika tydzień temu rozpoczęła zupełnie nowy bieg życia, słuchajcie. To świeżo upieczona panna młoda.
Fajnie być z wami, kochana rodzino biegaczy, bo jesteśmy rodziną, ja tak myślę. Myślę, że wy też po prostu jesteśmy swoimi ziomkami i tyle. I tak się też traktujmy.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy powoli na start. Dystans sto pięćdziesiąt metrów. Z naszym gościem honorowym, z Patrykiem Dobkiem na linię mety. sto pięćdziesiąt metrów w tym wieku sześciu, pięciu, czterech, trzech lat to jest naprawdę e, kawał wyścigu, więc no tutaj mocno, mocno oklaskujemy dziewczynki. Zobaczcie, zobaczcie, jaki fantastyczny, naturalny kroczek. No i mamy już pierwszą, drugą i trzecią na mecie i kolejne malutkie zawodniczki wbiegają. Jest nawet ktoś zamykający tutaj całą grupkę. Tak mała gwiazda biegnie z uśmiechem tutaj, kończy bieg. Gratulacje, gratulacje. Witamy serdecznie na, mety, na mecie. Samej kategorii wiekowej. Wielkie emocje, wielkie Patryka u tych dzieciaczków. No taki mały młynek, prawda? Patryk spokojnie, a dzieciaczki tutaj na maksymalnych obrotach ścigają się na dystansie stu pięćdziesięciu metrów. No tatusiu, tak nie poganiamy tutaj chłopaczków, niech oni sobie sami radzą. No, co innego jeśli chodzi tutaj o tych maluszków trzy, czteroletnich, prawda? No właśnie, nie pozwólmy, żeby on zapamiętał tak swoją pierwszą przygodę biegową. No jeszcze kamerzysta go mierzy tutaj kamerą, później będzie oglądał siebie za kilka lat takiego zapłakanego.
Ten tydzień to wyjątkowy wydarzenia sportowe w Kościerzynie, bo w, miniony, w minioną, w minioną środę mieliśmy wojewódzki turniej Orlika w piłce nożnej drużyn z całego województwa, a dzisiaj jubileuszowe dwudzieste kościerskie biegi uliczne organizowane przez Klub Sportowy Remus, ale też Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Zanosi się na to, że będzie rekordowa frekwencja. Chciałem wszystkich zachęcić do biegania. Kościerzyna dzisiaj jest stolicą biegów na Pomorzu. Bieganie to też sposób na życie, najtańszy sport, a jakże przysparzający dobrej kondycji, dobrego samopoczucia. Zachęcamy do biegania, ale też do udziału w wszystkich imprezach, które są organizowane przez miasto, przez kościerskie kluby. Sport sposobem na życie i to w Kościerzynie dzisiaj się sprawdza.
Gratulujemy, gratulujemy wszystkim biegaczkom, małym biegaczkom, którzy sportem. No i teraz e, chyba ponawiam swój apel, moi drodzy, to są ośmioletnie, siedmioletnie dziewczynki. dwudziestu czterech, dziękuję bardzo. No i z dziesiątką, ale w pięknym stylu, piękny, naturalny, długi krok tutaj zawodnika. Z dziesiątką i to jest zwycięzcą, ale na takim krótkim dystansie, moi drodzy, dystans trzysta metrów, pięknie pokonał. Brawa, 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 brawa dla dwudziestu czterech chłopców z rocznika, przypomnę, dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem. W pierwszym biegu, moi drodzy, na dystansie stu pięćdziesięciu metrów najmłodszej kategorii wiekowej zostanie, zostaje Martyna Sadowska, szkoła podstawowa numer jeden z Kościerzyny. Jak na zwyciężczynię przystało, największe brawa zebrała. Gratulacje teraz, wielkie brawo od wszystkich, taka kumulacja braw, którzy okazali się najszybsi na dystansie trzystu metrów w kategorii dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem.
Mój największy tytuł to jest wicemistrzostwo świata w biegu na osiemset metrów w halowych mistrzostwach świata w Sopocie, które odbyły się w tym roku, w dwa tysiące czternastym.
Należy wręczyć dodatkowe informacje pierwszej ręki od dyrektora Kościerskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, może współorganizatorów biegu, pana Zbigniewa Lizota, żurnaliści z tego biegu głównego, ponad stu pięćdziesięciu biegaczy.
Jest to mój jak do tej pory największy sukces, chociaż uważam, że, że każdy medal, czy mistrzostw kraju, czy udział w imprezie międzynarodowej jest to dla mnie ogromnym wyróżnieniem. Niezwykłą dumą zawsze reprezentuję kraj i, i cieszę się, jak jestem w składzie,
No a to oznacza, że no, rekord spotkania z pewnością w dniu dzisiejszym padnie.
jak jestem w reprezentacji na, na Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa Europy, bo to jest dla mnie ogromna duma.
Przypomnę, że w roku dwutysięcznego trzynastego, czyli na dziewiętnastej edycji, rok temu biegu pięciu dziewięciu zawodników zabrali na wspaniałej scenie reprezentacji Polski wynik to
Jestem patriotką i jak również lokalną patriotką. Pochodzę z Kaszub, ze Mściszewic dokładniej, zatem całkiem niedaleko Kościerzyny. No i, i cóż mogę powiedzieć, bardzo chętnie, miło tutaj wracam i, i cieszę się, że, że mogę reprezentować także Kaszuby. Biegałam raz w Kościerzynie i raz byłam również jako gość zaproszona i, i wtedy e, obserwowałam z trybun, że tak powiem, całe wydarzenie. Także to jest mój trzeci raz w Kościerzynie na biegu. Bardzo się z tego cieszę, bo to już jest dwudziesty bieg, zatem wydaje mi się, że ogromne gratulacje należą się dla organizatorów, dla, dla władz, którzy tak pięknie pilnują, że, że te biegi corocznie się odbywają w Kościerzynie. Fajnie, że macie takie swoje święto biegowe. Bieganie jest coraz bardziej popularne, bardzo mnie to cieszy. Wszystkich namawiam do biegania i wydaje mi się, że nawet nie trzeba namawiać, bo to jest sama przyjemność. No i, i cóż, fajnie, fajnie, że też jest to święto w Kościerzynie.
No jednak udało się zawodniczce z L K B Braci Pet. Myślę, że zasłużenie zwyciężyła, bowiem no, ta zawodniczka tutaj no, niesportowo próbowała w jakiś sposób utrudniać bieg na linię e, mety. No trzeba tutaj to powiedzieć głośno, że tak po prostu być nie powinno i już w tym wieku trzeba uczyć właściwych zachowań, bowiem no, sportowiec
Ona, ona w ogóle cię ciągnęła, nie? No, Ja widziałam, jak ona cię ciągnęła. Ja to widziałam. Ja to wi- ciągnęła, ja to widziałam.
powinien e, umieć rozgrywać bieg zgodnie z wszelkimi przyjętymi normami, zasadami e, fair play. E, zwyciężczynią bez wątpienia została zawodniczka z Lęborka, L K B Braci Pet. Tych trofeów także rower górski zawodnik dwukrotny.
Agnieszka? Kasia. Kasia, Katarzyna? Łaszewska. Łaszewska. Łaszewska.
Być może właśnie w tej maratonie wystartują i będą nam się prezentować.
Ły.
Teraz już ostatnia faza rozgrzewki i zaraz się przeniesiemy na start biegu głównego, moi drodzy. Grulka! A gdzie jest Grulek? A, Grulek. Dobra. A ja pana Grulka chciałem ochrzcić królikiem, no. Ale w takiej czapeczce jakby mógł pan ten, to by było gonimy Grulka królika. Dogonicie go? Uciekniesz? No dobra. To nie wiem, za kogo trzymać kciuki, słuchajcie. Czy za, za Grulka, czy żebyś uciekł i żeby cię nie zdążyli złapać, czy za nich, no. Tak. Dobra, to trzymamy mocno kciuki i jeszcze raz jakiś okrzyk. Trzy, cztery? Dobra, powodzenia! Super, super, wzroki się zaraz wbijają na linii startu. Bo tutaj projekt jest lata na dystansie osiemset metrów. No, Angelika troszkę później zaczynała swoją karierę, prawda? Nie w tym wieku jeszcze, to pewnie nie myślała o startach w biegach ulicznych, czy też talent został odkryty troszkę później. Co jak widać też nie stanowi żadnej
Tydzień wyjątkowo sportowy był dla Kościerzyny. Przede wszystkim mieliśmy ósmego święto piłki nożnej na stadionie. Było to święto głównie skierowane dla najmłodszych naszych piłkarzy. Na stadionie gościliśmy prawie pięciuset miłośników piłki nożnej oraz dużą grupę kibiców. Jesteśmy na Kościerskich Biegach Ulicznych. Jest to impreza jubileuszowa w tym roku, dwudziesta. Jubileuszowa jest i szczególna również dlatego, że dzisiaj mamy rekordową ilość uczestników. Najprawdopodobniej już się zapisało sto pięćdziesiąt zawodników w biegu głównego. Także naprawdę wyjątkowo fajnie to dzisiaj wygląda. Bardzo dużo dzieci biega, dużo rodziców przyszło dopingować swoich milusińskich.
Jest, jest, jest Monika Czaplewska z numerem dwudziestym czwartym. Brawo Monika! Brawo Monika, dobry bieg od strony taktycznej, bo tutaj amatora Adamczyk. Zdobył Gdańsk. Na mocno rywalizacji trwała na Zielonka Ola! Proszę Państwa, panowie flagą. Witamy na mecie. No, zobaczcie, zobaczcie szeroko flagę, słuchajcie, tutaj energii w zawodnikach. Gratulujemy serdecznie. No i to jeszcze. Pogoni Bryłka, ci w białych koszulkach, którzy tutaj biegną. Niestety się nie udało, projekt się nie powiódł, ale dobra zabawa na trasie trwa. Wiele właśnie wystartowało. Tutaj ci wszyscy w takich białych koszulkach z tym napisem. O, Tomasz Mikowski także na mecie ze Skierza. Kiedyś w młodszych kategoriach wiekowych dobrze sobie radził przed kilkoma laty w Konkurencja sprinterski. Brawo, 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 gratulujemy serdecznie. I witamy na mecie. I teraz spójrzmy na sto sześćdziesiąty ósmy i dwunasty. Z dwunastką Robert Borzuszkowski z Wielkiego Pińcza, a sto sześćdziesiąty ósmy to Jerzy Ludwik z Chojnic, reprezentant Floriana Chojnice. Brawa. A teraz sto sześćdziesiąty siódmy pan Łukasz Bert z Kościerzyny. No, nas to cieszy. Myślę tutaj, wypowiadam się w imieniu organizatorów, że widać, że tutaj Kościerzyna w tym roku bardzo mocno się uaktywniła. Że coraz więcej mieszkańców Kościerzyny zaczyna się ruszać. To widać chociażby w statystykach tutaj, jeśli chodzi o rubryczkę z miejscowość. Właśnie jest przypisana Kościerzyna coraz częściej. Na liście startowej ponad sto siedemdziesiąt nazwisk, z czego chyba większość to właśnie mieszkańcy Kościerzyny. No brawo, moi drodzy, tutaj klaskujemy, to są cały czas naprawdę bardzo dobre wyniki. dwadzieścia dwa dwadzieścia to rezultat Wojtka Podeckiego, e, trenera lekkiej atletyki w klubie Remus Kościerzyna. Tu wyniki poniżej dwudziestu pięciu minut, jeszcze cały czas no, budzą zadowolenie, myślę, wśród startujących, no bo to trzeba biec poniżej pięciu minut na kilometr. Teraz jeszcze aktualnie jeszcze szybciej, w granicach czterech minut trzydziestu na kilometr, czterdziestu, więc tu już trzeba być do takiej prędkości przygotowany. sto dziewięćdziesiąty trzeci numer, moi drodzy. sto dziewięćdziesiąty trzeci numer, już śpieszę, żeby informować. Paweł Majewski z Kościerzyny. Brawo, brawo, brawo. I czterdziesty pierwszy numer to... Nie, chyba nie czterdziesty pierwszy, coś mi się pomieszało. Pan Jan Gapski. I czekamy, czekamy na kolejnych zawodników i zawodniczki. sto czterdziesty numer. Witamy panią, wielkie brawa! Wielkie, wielkie, wielkie brawa! Lucyna Walczak, Kościerzyna! Witamy pani Lucynko. Jeszcze jedno okrążenie. Pani Lucynka.
Pani ma jeszcze raz. Pani musi jeszcze raz przebiec, wiesz? Pani zostawi tej przebiegnie.
Jest pan Zygmunt Pet, który też wyrusza na jeszcze jedno okrążenie. Prezes L K B Braci Pet.
No i złamane dwadzieścia cztery minuty trenera Mykowskiego Jurka. I z dziesiątką, ale imponujący finisz teraz pani Joanny Bogdan z rozbieganej Kościerzyny, oczywiście mieszkanki Kościerzyny, która teraz przyjmuje brawa od, e, gratulacje od pana Wojtka Zabłockiego. No i przypomnę, zwyciężczynią wśród pań została Ewelina e, Paprocka po raz drugi z rzędu i po raz drugi z rzędu, czyli dublet też zaliczył e, Dawid Kleiber, czyli ubiegłoroczni zwycięzcy okazali się także zwycięzcami e, podczas dwudziestej jubileuszowej edycji biegu Remusa na dystansie pięciu kilometrów. Na miejscu drugim również zawodniczka, która w roku ubiegłym też miejsce drugie zajmowała, Monika Czapiewska, U K S Olimpijczyk z Korzowo. I na miejscu drugim wśród mężczyzn Tadeusz Zblewski z Bytowa, który w swojej przeszłości reprezentował z osiemdziesiątką. Witamy panią. Witamy serdecznie Anetę Lipman z Gdańska. sześćdziesiąt jeden i sto sześćdziesiąt pięć. sto sześćdziesiąt jeden to pan Leszek Mejer i pani Weronika Drgacz. Kościerzyna oczywiście. Młodsza koleżanka Ania Wichert, Kościerzyna. I sześćdziesiąty, sto czwarty numer, pan Zygmunt Pet. Witamy na mecie. Witamy, witamy. trzydzieści dwie minuty dwadzieścia sekund. Dobry rezultat pana Zygusia, który prezesuje klubowi. Będzie dekoracja biegu głównego, po którym nastąpi wręczenie. Brawo! Monika Tusk z Lubiany. sto czterdzieści cztery. No gdzie są te brawa dla tej pani? Gratulujemy, gratulujemy serdecznie. Zofia Zielińska z Gdańska. Witamy pani Zosiu. O, jest tutaj chyba szefowa tutaj. Jeszcze numerek poproszę, może się pani odwrócić tak do mnie teraz na sekundę. Numerek startowy sto pięćdziesiąt sześć. No właśnie, sprawdzamy. Pani Izabela Zgrzeszewska. Brawo! O, jeszcze owacja zgotowana jest ciężko, ale warto, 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 moi drodzy, bo wierzę, że Klaudia Kostuch po dzisiejszej biegowej przygodzie, myślę, że na tym się nie skończy. Zobaczymy Klaudię wraz z koleżankami. Gratulujemy wam.
O, super, super. Filip Trzebiatowski, Remus Kościerzyna. Brawo! Dwa zwycięstwa Remusa w biegu gimnazjalistów, zarówno wśród dziewczyn, jak i wśród chłopców trafiają w ręce tutaj gospodarzy, czyli klubu Remus Kościerzyna. Ostatni biegacze kończą teraz linię mety. Kilometra. Gratulacje, gratulacje dla tej dwójki chłopaków. Witamy, witamy na mecie. Wielkie, wielkie brawa dla Was. Gratulujemy serdecznie i witamy na mecie. I przechodzimy do nagrodzenia gimnazjalistów. Najszybsze zawodniczki. Zwyciężyła faworytka gospodarzy, która dzisiaj nie zawiodła i była najszybsza, Marta Felskowska! Remus! Autor nagród, statuetek od kilku edycji Solidarność z nami. A teraz uśmiechy, uśmiechy, bo was będą oglądać w telewizji Kaszuby. Paweł Kniter, reprezentant gimnazjum z Ziemia. Dawid Klejbor zwycięża na dystansie pięciu kilometrów z rezultatem piętnaście minut piętnaście sekund. Najmłodsza kobiet. Miejsce trzecie. Weronika Pustułka, Remus Kościerzyna. Anna Klin na miejscu drugim ze Skórcza. Brawo! I zwyciężczyni Weronika Lizakowska, Remus Kościerzyna. Czas zwyciężczyni dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć, Anna Klin dwadzieścia zero dwa i Weronika Pustułka dwadzieścia minut czternaście sekund. Rzeczywiście, pani jest wyżej. I Justyna Nowodworska, Bytów. Cała rodzina usportowiona, to się ceni, no to jak tutaj te maluchy nie mogą, nie mają pójść w ślady swoich rodziców. Pani Renatka Czarnecka z Gdańska zwyciężczynią. dwadzieścia jeden czterdzieści dwa. Gratulujemy serdecznie. trzydzieści dwie minuty. Równiutko. Klub Ochotnik Kościerzyna. Brawo, brawo dla pani Lucyny. Najszybszą zawodniczką z Kościerzyny została Weronika Lizakowska. Wielkie brawa! A mężczyzną Krzysztof Kwiato- Kwiatkowski. Wielkie brawa i zapraszamy tą dwójkę tutaj do nas. Weronika Lizakowska oraz Krzysztof Kwiatkowski. Weronika Lizakowska, zapraszamy do nas. Najszybsza wśród mieszkanek Kościerzyny. Kategoria najmłodszych mężczyzn M szesnaście. Miejsce trzecie Patryk Serkowski, Remus Kościerzyna. Brawo!
Damian Narloch, również Remus Kościerzyna. W ogóle nie słychać braw. Na, czy Damian wam się czymś naraził, moi drodzy? I zwyciężył Mikołaj Dzienniak, Lubichowo. Kowski, proszę bardzo. trzydzieści sześć i Bogdan Cebula, ta dwójka zawodników, reprezentanci L K S-u Zantyr Sztum dziewiętnaście zero cztery. Kategoria M sześćdziesiąt, którego wynik zwycięzcy dałby miejsce drugie w tej kategorii, którą przed chwileczką dekorowaliśmy. To Jerzy Rudnik dwadzieścia jeden siedemnaście silnej grupy Florian Chojnice tutaj licznie reprezentowanej i Tadeusz Filipuk, Lębork dwadzieścia trzy czterdzieści dziewięć. Pan Mieczysław Dobrenko, Zantyr Sztum dwadzieścia dwa czterdzieści, moi drodzy. Wśród siedemdziesięciolatków i starszych. Żeby wam uświadomić, jaki to jest wynik, moi drodzy, to każdy kilometr poniżej czterech minut, no w granicach cztery trzydzieści. Zbigniew Wiśniewski, Florian Chojnice dwadzieścia pięć dziewiętnaście i pan Jacek Bandurski z Sopotu dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery, związany przecież z Kościerzyną, prawda, panie Jacku? Tak. Proszę bardzo, rower. No ty miałeś losować rower. Trzymacie kciuki mocno? No, każdy za siebie, a trenerzy, rodzice też trzymają pewnie mocno. No uwaga, uwaga. My już wiemy. Słuchajcie. Szkoła podstawowa numer jeden, to w Kościerzynie. Kto jest? Kto jest? Brawo! Oliwia Jakubek! Gdzie jest Oliwka? Nie ma, ale mówicie, mówicie to tak, z taką radością w głosie, że naprawdę... Nie! Brawo! Wiecie, co wam teraz Oliwka powinna pokazać, nie? Coś takiego tutaj. No, Oliwka, gratulacje! Piątka! Wygrałaś rower. Że każdy co roku jak wygrywa rower, musi taką rundkę tutaj zrobić. I dopiero jak przyjedzie, to może zdobyć ten rower. Tak, tak, proszę. Siodełko myślę, że jest, proszę, ten. Ustawione elegancko. Tak. Dasz radę? Nie, nie da. Damy rower jej bez przejażdżki? Dobrze, dobrze. Ja...
Siadaj, a ja cię trzymam.
Ja... O, właśnie! Tata się przestraszył, od razu przyszedł, nie? Tak. Ekstra! Super! Ja myślę, że ta radość to dopiero w domu będzie, słuchajcie. Tak. Nie wiem. Numerek startowy, taki jest regulamin. Prawda, biegacze? Tak? No właśnie. Mimo że widzą, zobaczcie, ale jacy są, nie? Z taką uśmiechniętą dziewczynką. Twardo. Dajemy nagrodę?
Biegacze decydują, dorośli, uwaga. Biegacze dorośli, dajemy nagrodę? Dobrze, zdecydowali. A tam jest pan Michał? Na pewno, dobrze, to proszę bardzo.
Wszyscy, wszyscy znają twojego ojca, widzę. <laughs> Gratulacje.
Brawo, brawo, brawo. Wielka przejażdżka. O, uwaga. Angelika?
Jeden.
Przepraszam, nie jedynka, bo z jedynką ktoś tam startował. Brawo! No proszę! Brawo! Wow! Super, gratulacje! A ja jeszcze podam szybciutko. Tomasz Chabowski ze Sztumu! Brawo, brawo, Sztum biega! Panie Tomku, przejażdżka! Uwaga, wow! Jedziemy, jedziemy! Brawo dla pana Tomka! Sztum biega, gratulujemy serdecznie. To już później te formalności, proszę.
Zamykamy dwudzieste Kościerskie Biegi Uliczne. Rekordowa frekwencja. Nie najlepsza pogoda, ale podobno to jest najlepsza pogoda dla biegaczy. Spotykamy się za rok. Pobijmy kolejny rekord. Zapraszamy i dziękujemy.